Dobra, także w samochodzie jestem, bo ruszyliśmy na zakupy. Na właśnie jakiegoś torcika do Olivera po pizzę, jakieś tam, wiecie, przekąski. Eee, więc ruszamy, dzisiaj jest fajna pogoda, szesnaście stopni, aczkolwiek powiem wam, że taki wiatr wieje dość silny. Ale tak czy siak jest fajnie, więc ruszamy na łowy, jest piętnasta czternaście. Eee, no i taki jest plan działania. Tak świetnie prezentują się te włosy. Myślę, że może nie ma takiej tragedii, więc w sumie dobrze, że nie farbowałam, bo wiecie, później bym żałowała, że na ciemne pofarbowałam, a słońce daje. E, także jest okej, przyzwyczajam się do niego. Może byłam trochę zdziwiona, <laughs> że nie wyszedł taki kolor, jakbym chciała, ale on się jeszcze wypuka, szczególnie ta szara, szara część, ta szarawa się wypuka, więc e, powinno być ok. Dobra, miały być tylko chipsy i cukierki. Tak się skończyło. No i teraz torta jeszcze chcemy kupić. Tam takie czekoladowe są. Nie ma za bardzo wyboru, są czekoladowe, ale... Zabawna historia. Marcin przychodzi, bo szukaliśmy.
Dobra i wszystko.
A tak powiadam do dowcipu. Przychodzi z tym, mówi, mam, przychodzi z siódemką. Ja mówię, ale on ma osiem lat. <laughs> Nie siedem. No, rozba- rozbawił mnie. Ma przecież tyle dzieci, to ma prawo zapomnieć.
Ale jakoś tak mi, jakoś mi tak
Siódemka w głowie.
pomyliło. No jakoś tak mi stanął w jego rocznym wieku. Znaczy w
Bieg w miejscu. Ja tylko kupiłam takiego cebularza. W takim właśnie tam, gdzie kupowaliśmy tego torta. Ciekawa jestem, czy jest dobry, niż te takie sklepowe, okrągłe. Powiem wam, że dobry, ale czy jest jakaś różnica pomiędzy tamtym a tym? Nie specjalnie. W samochodzie mamy godzinę po siedemnastej, <laughs> bo czekaliśmy pół godziny na pizzę, bo tutaj zawsze jest em, dużo ludzi, szczególnie w sobotę i niedzielę. Więc Marcin poszedł odebrać, minęło to pół godziny, ponad pół godziny i wracamy, już jest po godzinie siedemnastej. Pizze są gorące, ciepłe, czuję, jak już mi grzeją w kolano.
Maj.
Ja wiem, co tu chodzi.
Miernik, to się zesrał.
Witam was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy wtorek. Ja sprzątam cały dzień tak na raty. Dzisiaj energia jest moja średnia, jakaś senna jestem. Dzisiaj przez tą pogodę, bo dzisiaj taka szaro-buro, ponuro. I tak sobie sprzątam na raty. Pomału cały dzień, jest w ogóle wieczorem. Miałam jechać jeszcze na zakupy do pani Biedronki, ale nie wiem, czy mi się będzie chciało, to szczerze mówiąc. Także po prostu takie sobie porządki robię. Pomału, nie śpiesząc się. E, także kontynuuję, jestem teraz na etapie łazienki. Sprzątałam w kuchni, sprzątałam w... Gdzie jeszcze? W pokoju dużym. I tak sobie sprzątam pomału. E, umyłam włosy pierwszy raz po tym właśnie farbowaniu. I całkiem spoko. Marcin się zachwyca, stwierdzi, że pięknie w tym kolorze. Ja pięknie wyglądam. Może coś w tym jest. <laughs> Nie wiem. Na pewno pasują mi do oczu. Kolorystycznie. Tak trochę y, oczy może mam wtedy bardziej y, kolor oczu wydatniony. Maybe. Więc jest okej. Nie jest tak źle, jak myślałam, że będzie. Także tam jeszcze tak się wypuka on. Jak to na blond włosach bywa. Znaczy takich jaśniejszych, nie? Dobra. Sprzątam. Dobra, jednak na zakupach byłam. Jeszcze się nie chciało, ale pojechałam. Więc robimy... Dobra, jakieś tam karma dla kota wybrednego. Kupiłam jakieś mięso z dodatkiem czosnku, coś mi się chciało innego. A tam jakoś nigdy nic nie mogę znaleźć ciekawego. Moje mleko. No może właśnie szybciej to pokażę tak na stole, bo pierogi, papiery, frytki to takie cienkie, pomidory, chleb, bułki, frytki, bo były dwa, tam wiecie, drugie taniej. A jakoś tak jeszcze kupiłam taki pasztet z fasoli, cebuli, pieprzem i czarnuszką, bo tak jak mówiłam, coś mi się chciało takiego innego na kanapki. Serek dla kota to jedynie lubi. Pomidory, banany, ogórki, śmietana, płatki. Tutaj mamy też jakiś taki y, pastę, serek, mozzarella biały. Te, co ostatnio kupowałam, smakowały mi, więc jeszcze raz kupiłam parówki, jabłka, coś do picia. I tak to się w sumie Dobra, także jesteśmy w Castoramie. Chciałam jakieś takie kupić właśnie doniczki większe, żeby tam na tarasie jakieś kwiatuszki posadzić, żeby coś się działo ciekawego, żeby było przyjemnie. A tak właśnie się rozglądam nad tymi doniczkami. Myślałam, żeby wziąć te. One są takie marmurowe. No to akurat są fajną cenę mają w promocji. Takie dłuższe i może jeszcze jakieś wyższe. Może mi się okrągłe też podobają. Tak właśnie się zastanawiam. Dobra, jedziemy teraz do jeszcze jednego sklepu z takimi właśnie doniczkami i tym podobne. Zobaczyć. Kupiliśmy tutaj właśnie te dwie donice. Jedziemy. A dzisiaj taki makijaż, prawie nie makijaż. Ale mi się nie chciało dzisiaj nic. Także tak to się prezentuje. Powiem wam, że dzisiaj jest właśnie ładna pogoda, tak jak mówiłam. Słońce świeci dzisiaj, jutro, ale taki wiatr wieje dość silny. Ale ja dzisiaj mam jakiś spadek mocy, spadek energii i jakoś mi się nic totalnie nie chce. Mój humor też jest taki sobie, no ale wiecie, jak to bywa w ciąży. Raz lepiej, raz gorzej. Różne to się ma nastroje, chimery i tym podobne. Więc ja dzisiaj mam taki dzień średni. Lecimy wysłać paczki i odebrać Janoszka. Także let's go. Cześć ziomek, to ciepło na słońcu, co? O słoneczku. Szkoda, że ta pogoda ma się popsuć. Dobra. O, jakieś mi skurcze dopadają. E, Zebrałam sobie paczkę. Zamieniałam sobie tabletki, te, które właśnie używam podczas ciąży. Bo w aptece prawie dwadzieścia złotych taniej kosztowały, więc sobie zamówiłam wcześniej z, z, ze strony. Także w aptece wszystko drożej, przez internet wszystko jest oczywiście taniej. Kupiłam sobie krem Topa. W ogóle kiedyś jak pracowałam w Superfarmie, to tam właśnie te różne takie apteczne kosmetyki były naprawdę fajne i te podkłady, ale jakoś w ogóle zapomniałam o ich istnieniu, więc zamówiłam sobie krem do twarzy Skóra, czyli krem nawilżający, super bogaty, bo właśnie mi wiecznie tego nawilżenia brakuje. I właśnie z Topy zamówiłam, a więc miałam też zamówić jakiś podkład, ale się chwilowo powstrzymałam, także sobie krem do twarzy nawilżający kupiłam. Dobra, lecę. Więc to są fajne, dużo tańsze rzeczy, a chodzi mi o stronę, wiecie jaką? Ona się nazywa Doz? Doz, no. Ta strona właśnie Doz. Dobra, mamy godzinę dwudziestą trzecią, właśnie skończyłam live'a nagrywać, więc dzisiaj już drugiego nagrałam numer dwa. Jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, ściągam te piękne bransoletki, które bym wszystkie wzięła, ale tak dla przykładu właśnie te pokazałam dwie bransoletki. Także kończę tego vloga dzisiaj, makijaż idę zmywać i do łóżka w odpowiedni czas. Także dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Jeszcze wczoraj właśnie odebrałam buty, sobie zamówiłam tego Adidasa, bo kiedyś w ogóle kupiłam e, buty. Kiedyś kupiłam sobie buty właśnie te, mm, jak one się nazywają, samby. O rozmiar za mały. Tak mi sugerowano, tak sugerowali ludzie. E, więc kupiłam sobie teraz te gazele, bo one są przefajne, mega wygodne. E, wzięłam czarne, zastanawiałam się nad różowymi, ale powiem Wam szczerze, że e, stwierdziłam, że czarnych butów żadnych nie mam. A czarne to do większości rzeczy będzie, będą pasowały, kolorowe mam, białe mam, więc zamówiłam czarne, bardzo wygodne, także fajny model. Mieliśmy zawsze odwiedziny sarenek, a teraz zobaczcie, pierwszy raz odkąd tutaj mieszkamy był łoś, mi to dość spory łoś, więc yy, bardzo ciekawe. <laughs> Tak to zawsze mamy sarny, co Wam pokazywałam nieraz, pełno sarenek, czy tam jelonków młodych, a tutaj łoś. Witam się z Wami. Dzisiaj mamy niedzielę. Mój look podomowy tak się prezentuje. Proszę Państwa, złożyłam sobie wygodną sukienkę, gdyż iż jak widzimy na załączonym obrazku, tu już ciężko coś wygodnego znaleźć.
E, także wczoraj Oliver sobie robił urodziny dla kolegów, więc byli koledzy. Tam wam troszeczkę nagrałam. Następnie e, dzisiaj właśnie jest niedziela. W ogóle wczoraj śnieg spadł, więc taka zmiana nagła pogody. E, I moi drodzy, w ogóle idę chyba sobie trochę się ogarnąć sobie rzęsy, bo mi wiadomo, że ja sobie robię właśnie takie mega delikatne, jeśli chodzi o rzęsy. Zobaczymy, czy mi wyjdzie, bo ostatnio chciałam sobie je zrobić i i mi się posklejało, źle mi to wyszło, więc w ogóle anulowałam. Jak co jakiś czas sobie robię te rzęsy. Zresztą tak jak i paznokcie i chyba w tym tygodniu się umówię, bo myślałam, że uda mi się je zapuścić. One mi się łamią, więc, więc chyba się umówię na te paznokcie. Ze ścianą rozmawiam. <laughs> No, także Marcin pojechał po obiad, bo jakoś nam się weny nie mieliśmy na robienie, więc stwierdziłam, że zamówię obiad, ale taki, wiecie, domowy. Więc zaraz będziemy wcinać, bo mi się chciało od wczoraj zupki jakieś, albo rosołu, albo ogórkowej, albo pomidorowej, więc sobie wybrałam rosół i tam drugie danie, także zaraz yy, będziemy wcinać, bo zgłodniałam. Więc tak to się prezentuje, taka leniwa niedziela. Trzy ziomek. Małe kotlety są zawsze takie.
Bo dopiero co się wylizał z tamtych zobowiązań. Bycie z tobą, Ewa, wymagałoby jednak wzięcia jakiegoś.
Witam w poniedziałek. Idziemy na zakupy. Okaże się, czy, się, czy wyjdą pozytywnie te zakupy. Jest godzina dziewiąta dwadzieścia sześć, oczywiście, jak to w poniedziałek bywa. Korki były. E, I T P i T D.
Mały stresik.
Tak.
Bo mąż
Także jedziemy, zobaczymy, czy coś uda nam się.
przez to dziecko kopało. No tak, jestem winny, tak, tak.
No, także jedziemy na zakupy i zobaczymy, czy zakupy zakończą się pozytywnie, czy średnio. Także lecimy.